150 lat temu Juliusz Kraziewicz założył pierwsze kółko rolnicze w Piasecznie na Pomorzu Gdańskim, następnie w tym samym miejscu pod nazwą Towarzystwo Gospodyń w 1866 roku powstało pierwsze koło gospodyń wiejskich. Mając na uwadze dorobek kół gospodyń wiejskich w Polsce oraz fakt, że pierwsze powstały właśnie na ziemiach pomorskich, gmina Pelplin podjęła organizację wojewódzkich obchodów 150-lecia kół gospodyń wiejskich oraz pierwszego pomorskiego festynu myśliwskiego w Pelplinie.
Lubia struny, kocham ziemia, w którym stoi ojca dom. Gdzieżam spędził młode lata, wszystkich ludzi dobrze znam. Tutaj każdan je mi bratam, chłop, chałupnik czy to gbur. Jedna jest z nas rodzina, twardo stoim tu jak mur.
Powodem tej imprezy dzisiaj w Pelplinie jest rocznica, 150. rocznica powstania Koła Gospodyń Wiejskich na terenie Pomorza. Właśnie zadziało się to 150 lat temu w Piasecznie.
To tak piękna data, 150 lat istnienia organizacji, że staraliśmy się, żeby to połączyć z tym walorem duchowym, bo jednak koła gospodyń wiejskich to też przechowanie wielkiej tradycji kulturalnej, językowej, tradycji obyczajowej, tradycji kulinarnej, ale też tradycji w naszej wierze katolickiej, więc chcieliśmy, żeby te obchody były w stolicy diecezji, żeby promieniowało stąd na całą diecezję.
Cały pół, półtorej,
Właściwie początek z takich spotkań myśliwskich. Myślę, że wspaniale, bardzo dobrze, że został zorganizowany w Pelplinie, że będą następne i bardzo się cieszymy z tego powodu, liczymy na to, że będziemy się częściej spotykali.
No, jubileusz 150-lecia Kół Gospodyń Wiejskich to jest olbrzymia inspiracja, ale zarazem wyzwanie do dużego przedsięwzięcia i takiemu przedsięwzięciu może podołać tylko silny samorząd wespół z ludźmi, mieszkańcami, tu w tym wypadku z kołami gospodyń wiejskich. Pelplin to Kociewie i jedyna gmina, która mogła, jedyne miasto, gmina, która mogła zrealizować to przedsięwzięcie. Opodal stąd powstało pierwsze koło gospodyń wiejskich w sąsiedniej gminie, ale już kilka miesięcy temu, gdy tylko impuls przyszedł, że organizujemy takie wydarzenie, pan burmistrz natychmiast podchwycił to, a później w wyniku różnych działań, przemyśleń uznaliśmy, że dobre połączenie będzie z pierwszym świętem myśliwych.
Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam.
Przy okazji wpadliśmy, że skoro jest ten pierwiastek żeński, możemy powiedzieć, że jednak brakuje tutaj trochę takiego pierwiastka męskiego. Zaprosiliśmy myśliwych, którzy również mają świętego Huberta za swojego patrona i bardzo chcieli w naszej diecezji też zorganizować takie święto. Udało się to połączyć, więc mamy trochę Marsa i trochę Wenus. Można by sympatycznie powiedzieć, że dzisiaj spotkały się piękne panie i sympatyczni panowie w Pelplinie na swoim wielkim święcie.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Państwa, do Pelplina na zaproszenie Urzędu Miasta z projektem, który nosi nazwę Odpady opakowaniowe. Projekt, który no, tematyce takiej dosyć trudnej, może mało ciekawej na pierwszy rzut oka, ale poprzez gry i zabawy, poprzez takie interaktywne uczestnictwo, dzieci, młodzież, także dorośli mają szansę dowiedzieć się czegoś o segregacji odpadów.
Ludzie dobrej woli, ludzie, którzy wspierają działania kół gospodyń wiejskich, są z nich dumni, tak jak ja jestem dumna z tej działalności. Zaczęliśmy się spotykać, wsparł również pan starosta Tadeusz Dzwonkowski tą imprezę, wiele, wiele dobrych ludzi. I tak też może mogliśmy dzisiaj się spotkać.
Że dzisiaj w Pelplinie świętują sobótki. Każdy ma radość, niech odejdą smutki. Że dzisiaj w Pelplinie świętują sobótki. Że każdy ma radość, niech odejdą smutki.
Nie śpiewaj, nie śpiewaj, bo to nie do życia. Będą ludzie myśleć, że to koza myci. Będą ludzie myśleć, że to koza myci.
Przyleciała za nas Czertkowskie buraki, wystawiła ogon na takie śpiewaki, wystawiła ogon na takie śpiewaki. Leciało, leciało, kaławiec do nieba, każdemu stworzeniu kopania potrzeba, każdemu stworzeniu kopania potrzeba.
<laughs>